Alex, mówiłam ci przecież, że to niemożliwe. Ten rysunek nie jest prawdziwy.
A ja wam mówię, że to prawda.
Jaki macie problem, drogie mini-traki?
Według nich serdeczna oaza żurawinowa nie istnieje. Powiedz im, dziadku.
Alex ma rację. Serdeczna oaza żurawinowa jest prawdziwa.
Haha, mówiłem wam, że ona istnieje.
Powiedz nam, dziadku Tedzie, jak się mamy tam dostać?
Oaza ta położona jest na środku pustyni, ale żeby tam dotrzeć, musicie być prawdziwymi mistrzami.
O, prosimy, dziadku, możemy tam pojechać?
Oczywiście, drogie mini-traki. Zapraszam do stacji kontroli.
Ruszajmy tam!
Drogie mini-traki, wcale niełatwo jest dotrzeć do serdecznej oazy żurawinowej.
Dlaczego, dziadku?
Przejechanie przez wielką pustynię to prawdziwe wyzwanie.
Serio? A ja myślałem, że nie ma nic łatwiejszego.
Niebawem sami się o tym przekonacie. <laughs> Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przeniosła was na środek pustyni. Gotowi do uruchomienia? 4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
Wow! To serdeczna oaza żurawinowa!
Ona jest wspaniała!
Wszędzie są wielkie kaktusy. Nie możemy tam zjechać.
Ależ możemy! Objedziemy je bokiem, po tamtej stronie jest ich mniej.
O nie! Właśnie utknąłem.
O, to są ruchome piaski. Dziadek Ted!
Dziadek Ted!
No dalej, musimy go natychmiast wyciągnąć. Jeremy i Alice, potrzebujemy nieco sprzętów. Wszystko mam w mobilnym warsztacie. Dzięki hydraulicznym przyssawkom wyciągniemy Alexa raz, dwa. Lizo, musimy im nadawać tempo. Hej, hop! Hej, hop! Hej, hop! Hej, hop! Hej, hop! Świetna robota, mini-traki! Udało wam się go wyciągnąć.
Dziękuję. Dobrze, że tutaj byliście.
Jeśli nie możemy przejechać bokiem, to jak w takim razie dotrzemy do oazy?
Pojedziemy slalomem między kaktusami.
Uważajcie tylko na swoje koła, mini-traki. Zjeżdżając po piaszczystym zboczu bardzo łatwo się poślizgnąć.
Dziadku, będziemy jechać slalomem powoli. Wow, kontroluję tor jazdy! <laughs>
O nie, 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 o nie!
Wow! Serdeczna oaza żurawinowa!
Ojejku! Jeremy, wszystko gra?
Chyba nie jestem jeszcze mistrzem slalomu na piasku.
<laughs> Nie przejmuj się, jak to mówią, pierwsze koty za płoty.
Tylko popatrzcie, co tam jest?
To słomki!
Brawo, drogie mini-traki! Zasłużyliście wszyscy na wielki puchar mistrzów pustyni! Po tak dużym wysiłku przyszła pora na odrobinę odpoczynku i relaksu.
Jakie pyszniaste!
O tak! <laughs> Słyszałaś o oceanie soku pomarańczowego?
Nie, on nie istnieje!
A właśnie, że istnieje!
Alex, ruszaj! Musi ci się udać!
A więc, drogie mini-traki, rozciągacie swoje koła?
Nie, po prostu Alex chce być taki jak Tony Truck.
Ale dużo mu jeszcze brakuje.
A czy wiecie, że Tony Truck to mój stary, dobry znajomy?
Jesteś znajomym Tony'ego Trucka, najlepszego kaskadera wszechczasów?
Jak się poznaliście, dziadku Tedzie?
Podczas kręcenia pewnego filmu, dawno, dawno temu. Brawo, Tony Truck! Jesteś najlepszym kaskaderem świata.
Moim zdaniem ten film zapowiada się na hit.
Ojej, dziadku, to niesamowite! Grałeś w filmie?
Pewnie, że tak. Zapraszam was do stacji kontroli.
Juhu! Przyszła pora na przygodę!
Aby móc wykonać zadanie, będziecie mieli możliwość trenowania z Tony Truckiem, by stać się kaskaderami. Zanim jednak to się stanie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Musimy pamiętać o zabraniu przekąsek?
<laughs> Och nie, Jeremy, ze względów bezpieczeństwa wszyscy założycie kaski.
O!
Mini-traki, przygotujcie się! Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przenieść was do skateparku, gdzie trenuje Tony Truck. 4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
O! Ale super!
Witajcie, mini-traki! Dziadek Ted uprzedził mnie, że przyjedziecie. Czy chcecie zostać adeptami sztuki kaskaderskiej?
Tak! Będziemy mogli grać w superfilmach akcji.
Oczywiście, ale czego potrzebujecie, by odnosić sukcesy jako kaskaderzy?
Ja wiem! Nie możesz się niczego bać! Teraz naprzód!
<laughs> Znowu jest do góry nogami, a raczej kołami.
Och tak! Myślę, że ten numer nie jest po prostu dla niego. Odkryjecie tajemnicę kaskaderów, jeśli wykonacie to zadanie. Patrzcie uważnie! Hopla! Tak ma to wyglądać.
Ojej! Już rozumiem. Muszę jechać bardzo wolno.
Moja kolej! Teraz ja!
Nie, ja będę pierwszy!
Och nie! Nie róbcie tego razem! O! Przecież was ostrzegałem. Lizo, twoja kolej. Czy jesteś lepsza od swojego rodzeństwa?
Sama nie wiem, ale myślę, że... A, powinnam sobie poradzić!
Brawo, Liza! Ale jak ona to zrobiła?
Jeśli jedziesz zbyt wolno, nie zdążysz się rozpędzić. Jeśli za bardzo przyspieszysz, to zaraz po starcie się przewrócisz. Musisz obserwować swoją prędkość.
Dokładnie o to chodzi w tym zadaniu. Właśnie poznałaś tajemnicę kaskaderów.
Możemy spróbować jeszcze raz?
Ależ oczywiście śmiało! Rampa należy do was.
Spójrz, udało mi się!
Mnie też!
Gratulacje! Niedługo będziecie mogli zagrać w filmie akcji jako prawdziwe supertraki.
Ale super! Dziękujemy ci, Tony Trucku!
Dziękujemy ci, Tony Trucku! Dziadku, dziadku, udało nam się!
Dziadku, dziadku, udało nam się! Odkryliśmy jeden z sekretów kaskaderów. Popatrz! Łatwizna!
Bułka z masłem!
Gratuluję, drogie mini-traki! Każdy z was zasłużył na kaskaderski puchar! W co się bawicie, mini-traki?
Korzystamy ze zjeżdżalni.
Którą sami zbudowaliśmy.
Jesteście pewni, że wasza zjeżdżalnia jest wytrzymała?
Oczywiście, dziadziusiu, nie bój się. Nic złego nie może się z nią...
O nie!
Ha, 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 ha. Nie martwcie się, kochani. Wiem, gdzie można zjechać po bardzo dużym zboczu. Nawet lepiej niż na tej małej zjeżdżalni.
Masz na myśli prawdziwy górski stok?
Nie, nie do końca. Spotkajmy się w stacji kontroli. Tam wszystko wam wytłumaczę.
Tak, ruszajmy do stacji!
Tak, ruszajmy do stacji!
Mini-traki, przed szybkim zjechaniem z wielkiego górskiego zbocza musicie najpierw przejść pomyślnie test gigantycznej zjeżdżalni.
Gigantycznej zjeżdżalni? Juhu! To będzie świetna zabawa!
Ha, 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 z pewnością, o ile nie grożą wam żadne zawroty głowy.
Jakie zawroty głowy, dziadku?
Jak masz na przykład lęk wysokości, Alex? Ja nie mam zawrotów głowy.
I bardzo dobrze, nie bójcie się! Zaprogramowana wyrzutnia startowa przeniesie was na gigantyczną zjeżdżalnię. Liczę, że przejedziecie przez tę misję. Bawcie się dobrze, mini-traki! Gotowi do uruchomienia? 4, 3, 2, 1, mini-traki w drogę!
Wow! I to jest zjeżdżalnia!
Ona jest fantastyczna, a przy tym gigantyczna.
Rzeczywiście jest wysoka.
Było naprawdę super!
Wracamy! Chcę jeszcze raz!
Alex, czyżbyś nie chciał zjechać?
Pewnie, chciałbym, ale trochę się boję.
To znaczy, że masz lęk wysokości.
Alex, nie martw się. Mam sposób na pozbycie się lęku wysokości. Jest po prostu niezawodny.
Serio? Jaki to sposób?
Cofam się, więc nie widzę spadku. Potem ruszam i nie zatrzymuję się. Jupi!
Super! Spróbuję tak jak ty!
Nie przejmuj się. Następnym razem ci się uda. Popatrz. Juhu! Ekstra! <laughs> Liso, zjeżdżaj! Twoja kolej!
Czekaj! Chcę jeszcze spróbować! Musi mi się udać!
Dobrze, pomogę ci. Idź prosto, weź głęboki oddech. O, taki. <gasps> Zjeżdżasz, Alex! Alex! Alex!
Tak!
Alex!
Alex, brawo!
Brawo! Udało ci się! Było ekstra świetnie, co nie?
No pewnie! Spróbujemy teraz wszyscy razem?
To było wspaniałe!
Hej, czy to są moje cztery mini-traki, które przed chwilą widziałem na gigantycznej zjeżdżalni?
Tak! Dzięki Lisie, Alice i Jeremiemu w końcu przezwyciężyłem strach!
Gratuluję wszystkim! Każdy z was zasłużył na puchar odwagi. Największe stoki nie będą stanowiły już dla was trudności.
Dziękujemy, dziadku Tedzie.
Dziękujemy, dziadku Tedzie.
A ty, dziadku Tedzie, nie chciałbyś sobie zjechać?
Och nie, jestem już na to za stary. Wolę zabrać was na przepyszne ciasteczka.
Fajnie! Trochę zgłodniałem. Czy kopiemy w dobrym miejscu?
Jestem tego pewna na 100%. A ja mam wątpliwości.
Dzień dobry, mini-traki. Oj, dlaczego wykopaliście wielką dziurę na moim podwórku? Bawicie się w ogrodników?
Ależ nie, dziadku! Szukamy właśnie skarbu traka pirata Sama!
Tak, trak Pirat Sam jest najodważniejszy ze wszystkich supertraków.
Wszyscy w okolicy mówią, że skarb jest ukryty tutaj, w Trucksville.
Ha, ha, ha! Mało prawdopodobne, żeby skarb był ukryty na moim podwórku. Poza tym, aby go znaleźć, potrzebujecie mapę.
Mapę?
Pomyślcie tylko, mini-traki. Jak wam się wydaje, czego potrzebuje pirat, by znaleźć skarb, który zakopał kilkanaście lat temu?
Mapę skarbów!
Hehe, brawo! A czy wiedzieliście, że pewnego dnia pirat sam zdradził mi wielki sekret?
Ted, mój stary przyjacielu, zanim odejdziesz w siną dal, chciałbym ofiarować ci mapę skarbów. Przekaż ją, proszę, najodważniejszym trakom, niech podejmą wyzwanie znalezienia skarbu.
Dziadku, to znaczy, że znałeś prawdziwego pirata?
Ojej! A czy masz jeszcze tę mapę skarbów?
Jasne, spotkajmy się w stacji kontroli, by się jej dokładnie przyjrzeć.
Jupi! Musimy znaleźć skarb!
Drogie mini-traki, aby odnaleźć ten skarb, będziecie musieli poradzić sobie wspólnie z pewnym zadaniem. Na początek wyświetlamy mapę na ekranie. Według niej skarb został zakopany na pustyni Trucksville. Trzeba być ostrożnym, bo niedaleko płynie błotna rzeka.
Dobrze, dziadku!
Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przenieść was dokładnie na środek pustyni Trucksville. Przygotujcie się do startu. 3, 2, 1 i mini-traki w drogę!
Mapa wskazuje, że skarb jest zakopany za tym mostem.
Nie ma mowy, żebyśmy przejechali przez niego. Ma za dużo dziur.
To łatwizna! Będę pierwszym, który bez problemu zdobędzie skarb!
Alex, musisz wiedzieć, że prędkość nie znaczy to samo, co pośpiech.
Cóż, gdybym się nie poślizgnął, byłbym już po drugiej stronie. Teraz ty, Jeremy, twoja kolej!
Chyba tego nie zrobię. Bardzo się boję.
No śmiało, na pewno ci się uda!
Biedny Jeremy. Teraz go rozumiem. Lisa, no dalej, my we dwie. Ruszajmy! Raz, dwa, trzy! Skaczemy! 1, 2, 3! Skaczemy! Super! Udało nam się! Teraz wy! Na pewno dacie radę. We dwójkę łatwiej. Raz, dwa, trzy! Skaczcie!
1, 2, 3, skaczemy! Juhu! Udało nam się!
Z mapy wynika, że skarb powinien być gdzieś tu, ale nic tu nie ma, tylko piasek. O,
O, udało nam się znaleźć wielki skarb pirata Sama.
Super! Zrobiliśmy to!
Ale kuferek jest pusty. Ktoś nam ukradł wielki skarb Sama.
<laughs>
To przecież super trak pirat Sam!
Spisaliście się, mini-traki. Właśnie wykonaliście zadanie.
Jak to?
Przecież kuferek jest pusty.
Nie dziwcie się. Wymyśliłem to wyzwanie, by sprawdzić, czy jesteście godni bycia piratami. Udowodniliście, że świetnie pracujecie w grupie i jesteście bardzo odważni. A oto wasza nagroda.
Jesteśmy piratami!
Witam na pokładzie, moja nowa załogo!
Dziękujemy!
Hej, spójrzcie tylko, dziadek Ted do nas dołączył!
Gratuluję! Znaleźliście Sama.
Dziadku, wygraliśmy! Zobacz, co dał nam pirat Sam!
Wspaniale, dzieciaki! Wykonaliście zadanie. Jesteście prawdziwymi supertrakami piratami! Zasłużyliście na nagrodę za poszukiwanie skarbu!
Jupi!